Także witam was w kolejnym odcineczku tutaj na moim kanale z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa z wujkowej farmy. Jak widzowie widzicie, ja sobie tutaj uoram poletko, w sumie to bardziej kończę orać, bo zaraz mam w planach po prostu tutaj to wszystko poobsiewać i żeby już był z głowy. Także będzie zajebiście. Na starcie oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie miło. Wpadajcie na social media, w szczególności na nowego Twitcha, fanpage'a i TikToka. Będę wam niezmiernie wdzięczny za to. I co, tutaj zostanie nam po jednym przejeździe dosłownie w myślę. I będziemy to mieli zakończone tę orkę, o, oporową oreczkę wręcz bym nawet powiedział. Nie, ja szczerze muszę sobie podgłośnić trochę. I tutaj też. Nie tylko tak mówiłem, że to ściszę czy coś, ale nie, muszę mieć to podgłośnione, bo to się żyć nie da. Ściszyłem to po prostu, a myślałem, że będzie lepiej, jak tego nie ściszę i jednak wiecie, nie? Jak to jest. Oczywiście też pozdrowienia dla Dawidka, jak i Majstra, bo ciągniki tutaj na tej serii, w sensie ta, no, ta sześćdziesiąt, znaczy no wszystkie ciągniki tutaj na moim gospodarstwie są właśnie od Dawidka, jak i od Majstra, także dziękuję wam chłopaki i pozdrowianko dla was. A ja sobie tutaj widzicie, też w ogóle y, obornik rozwiozłem już wszystko, resztę poza odcinkiem, bo już mi się nie chciało tego wszystkiego wałkować na jednym odcineczku. E, także taka, a nie inna sytuacja można by rzec. Także wszystko po ogarniałem poza odcineczkiem, żeby nie było. Tutaj też pójdzie owies w tym roku. Kukurydzę teraz zasiejemy też gdzie indziej i nie będę jej mega chyba też dużo siał, bo na pewno kiszonkę będziemy robić. No, ja, na, ja się dziwuję, czemu ja jadę tak jakoś dziwnie, a ja zapomniałem, że jadę na złym biegu. Też to co jest tutaj inna skrzynia, dlatego też i jeszcze nie przyzwyczajony czasami. Bo tutaj na dwójce jadę. Teraz na trójkę wrzucę. Muszę pamiętać, żeby wrzucić znowu na dwójkę. I taka sytuacja, a nie inna.
Dobra, tu powoli se cofniemy. Bo też widzicie, jak ja je skręcam czy coś, to niestety ten pług mi się giba. Bo dodałem, i tutaj jest ten mod w ogóle dany na te realistyczne bujanie się maszyn. O, o, nie, nie. I nagrywam te odcineczki se na zapas, bo jutro widzowie po prostu może sobie wezmę, widzowie może live'ika któregoś dnia zrobię po prostu. I będzie fajnie po prostu, żeby sobie zrobić takiego live'ika. E, także no. Także pozdrawiam wszystkie osoby tutaj z góry, można powiedzieć. I też w ogóle mi doszło nowe poletko, bo widzowie się nie chwaliłem na odcinkach, ale doszło mi tutaj to pole, nie? Tu jest nie dosyć duży kawałek, ale dosyć fajne to pole jest. Ogólnie to pole nawet nie ma badanej próby takiej tak zwanej, ale to spokojnie widzowie da się naprawić. No i ogólnie tutaj P H jest jakoś takie w miarę okej. Azotu tutaj się da, wiadomo. Też niedługo ruszymy pewnie z właśnie z nawozami. O i właśnie odliczyliśmy też, mamy teraz tyle na koncie właśnie przez to, że to brałem tą ziemię. Ale też i na wiosnę jak będziemy robić sianokosy czy coś, to też będę nowe nabytki kupował. I też kasa cały czas za mleko czy za coś dochodzi, także ja się o pieniądze nie martwię, bo zawsze mi to coś przyjdzie, albo sprzedam krowy i będę też miał jakąś tam symboliczną kaskę. No, jakieś tam e, nowe nabyteczki. Także zajebista sprawa akurat z tym. I zaraz odepniemy pług. Pług w sumie już jest ostatni raz używany w tym sezonie, można powiedzieć, obecnym. E, w tym przedżniwnym sezonie tak zwanym. E, a po żniwach no będzie na nowo używany w kolejnym jakby sezonie, także no na razie sobie to no tak po, po no tak na jesień dopiero będzie używany, także także taka ciekawostka. I te ziemniaki będą w innym miejscu w tym roku, bo tego, ale to zaraz się dowiecie. I na pewno dzisiaj sobie obsiejemy ten nowy kawałeczek, bo na pewno to jest fajna sprawa, obsieć taki kawałeczek nowiutki. Jeszcze moim pięknym siewnikiem. Nasiona też mam pokupowane se na dwukółce, czekają. Wystarczy tylko je wziąć i użyć.
Dobra, i polecimy sobie już tak szybciutko w miarę na... W ogóle o, przez pole polecimy nawet. Muszę mikrofon w ogóle dostosować sobie. O. I tutaj ziemniaki na tym polu damy. Także sobie kawałek miejsca zostawię. E, w ogóle bym umył ten pług, bo w ogóle jest taki jakiś brudny, a wiecie jak to jest. O, i tutaj stoją moje piękne sprzęty. Także zajebista robota akurat jeśli chodzi o to. Może nie tyle co cieni będę mył, bo cieni to tam wiecie, pal to licho nie jest aż taki brudny, ale pług bardziej umyć. W ogóle tak ciekawostka, że może też, też wpadajcie na TikToka nowego, na fanpage'a, bo też tam wrzucam od czasu, będę od czasu do czasu wrzucał jakieś fotki. I zapraszam również na, twi na Twitcha, bo tam robię live'y razem z YouTube'em. Także zapraszam serdecznie was, widzowie. Ja zobaczymy, czy się pług odepnie prawidłowo. Na szczęście się odpiął prawidłowo, także to mnie cieszy. A teraz niestety będzie nas czekała ta trochę gorsza rzecz, bo musimy niestety ręcznie wyciągnąć agregat, jak i siewnik. E, bo niestety, ale wiecie, agregat i to się niestety nie mieści dokładnie tam i widzicie, no teraz jakbym chciał z tym wyjechać, to niestety tego nie zrobię. Dlatego też niestety muszę się wspomóc, można powiedzieć, moim kochanym pomocnikiem, czyli panem Pudzianem. No to nie jest spięte, tylko... Dobra, nie jest spięte, także... O kurwa, ja pierdolę, jakie to ciężkie, kurwa. Oj. Dobra. Też myślę, widzowie, żeby w ogóle kupić sobie y, szóstkę. No szósteczka nawet do takiego siewnika czy coś, to naprawdę byłoby też poezja, nie? Szóstka akurat pasuje jeszcze do tego siewnika, także widzicie, wszystkie zakupy są u mnie przemyślane. Eee, co do joty. Ale ten zestaw w ogóle pasuje mi tak do szóstki, że... A i szóstka to by latała, nie?
W ogóle ja to wiem, że to... Dobra, podpinam chyba. Dobra. W tym siewniku coś ja jeszcze miałem, no coś tam jest, nie? Co, co, coś tam było, nie? Dobra, i teraz musimy ustawić na y, pana Owsa. Dobra, na pana Owsa. Nasiona to już ustalimy poza tam, wiecie, na tym. I tutaj przy okazji zasiejemy to owiec tutaj. Na kolejnym odcinku na pewno też będziemy siać kukurydzę. Też zapraszam na ten odcineczek i na pewno będziemy też, widzowie... Dobra, tworzymy sobie klapę. Pierdolę kilka worków po prostu, bo wiem, że zaraz będę i tak musiał niestety tak zrobić. Dobra, za cztery na razie, bo nie wiem ile w ogóle tego siewnika wchodziło. Bo już nim trochę nie siałem, także wiecie jak to jest, ale on jest dosyć pojemny ten siewniczek, także... O, tylko ja coś czuję, że mi pewnie braknie tych nasion, to jeszcze będę musiał pewnie dokupować tych nasion, no dokupować, także ja na siebie naprawdę tych nasion to ja potrzebuję od groma, nie? Co jak co, nie? Dobra, no chyba tyle to już powinno starczyć w miarę. I na dzisiejszym odcinku to mi starczy, to będzie cudnie. Najwyżej widzowie dopełnię sobie easy'kiem po prostu, bo... No wiecie... Nie zawsze jesteśmy... Nie jesteśmy dokładni, nie? I pierwsze pole testowe z owsem zasiejemy sobie tutaj dookoła domu. Tutaj zawsze była kukurydza, tym razem w tym roku będzie co innego. I na kawałek tego pola sobie niestety też zasadzimy ziemniaki, także z sadzenia ziemniaków też coś będzie. Dobra, i już sadzimy w sumie te ziemniaki. Znaczy, Boże, siejemy. Tylko ja nie wiem, na którym biegu ja muszę siać, nie?
Dobra, chyba na tym biegu i tak samo jak do orki będzie Bailando, nie? Więc chyba jest nawet Bailando. A, tylko ten nasiona mnie trochę irytują. Włącz myjkę ciśnieniową. Yy. Wybierz materiał siewny. Ustaw ścieżki, przełączanie siewu, włącz automatyczne dawkowanie. I to się na Shift i J klikało. Dobra, damy tyle nasion, także powinno to wystarczyć. I to jest wystarczająca dawka, jeśli chyba o to chodzi, bo trochę za duża ta dawka była, co jak co tych nasion. I też w ogóle na wszystkie łąki porozlewałem gnojówkę, także taka ciekawostka też, żeby nie było, że nie dbam o te łąki, nic, tylko tego to też porozwoziłem. I zaraz też widzę, pójdę nagrać pewnie wschodniego rolnika, żeby już było coś ciekawego na tych odcinkach. Bo żeby po prostu nudy nie było, nie? Bo ja takiej nudy nie lubię. Też znaczników teraz w ogóle nie używam, bo te znaczniki też działają jak działają. Więcej z tym zabawy niż to warte dosłownie. Eee, także tak to wygląda. No i owiec będzie pięknie posiany, co jak co. Tutaj naprawdę te pole też takie nie jest może aż fajne, bo jest to dosyć takie... Kurwa. Tu już nawet hamulce nie wyrabiają, tylko e, ciągnik kurwa jest za szybki, nie? Żeby nie było, że Dawidek y, majster nie poprawi tych hamulców, to hamulce są poprawione i działają zajebiście, tylko że ja niestety, ale głupi zapomniałem zmienić biegu i cofałem dalej, nie? Także no. Także tak to jest niestety z tymi modami, widzowie. Też nie wiem, jak wy tam dźwięki słyszycie, ale mam nadzieję, że w ogóle coś słyszycie. I tutaj może w kolejnym roku, jak się uda, to może tą łąkę zniszczymy i też coś tu zasiejemy, bo tak szczerze, żeby coś wiadomo, tam było dla odmiany co innego na każdy rok, nie? Dobra, tutaj jeszcze zrobimy tak ze dwa przejazdy, powiedzmy, żeby tutaj to pole jakoś wyglądało i, i będziemy tutaj z, nareszcie pola sadzić piękne, Boże, ziemniaki. Także, a to dopiero w kwietniu, także no do kwietnia to jeszcze widzowie zostało dosyć sporo.
No i opór, nie? Tutaj szczerze to możemy, że to pole tak zostaje pod te ziemniaki, bo tych ziemniaków to będzie akurat chyba ideolo. Mi się wydaje nawet. Chyba że jeszcze z jeden przejazd przejedziemy, żeby tych ziemniaków też jakoś mega dużo nie... Albo dobra, starczy mi się wydaje tych ziemniaków, nie? Będzie też git. Chyba że czekajcie, jak to w ogóle tak wygląda. Nie, dobra, tyle zostawimy, także na te ziemniaki, nie? Także pojedziemy sobie to na kolejne pole, pojedziemy sobie na to nowe pole. Tych starych pól ja już nie będę wam chyba pokazywał na odcinka, po prostu sobie poobsiewam poza odcinkiem albo na live'iku sobie to poobsiewam. Tu na pewno teraz tutaj na to pole też pójdzie kukurydza tu po lewo. A, i pewnie pójdzie jeszcze kukurydza na... na tamto pole, co miałem, nie? Tam koło lasu, nie? Pewnie jeszcze pójdzie. Także, a tutaj pójdzie też owies, ale to nie teraz będę siał, tylko później. E, też jak ktoś pamięta i mnie oglądał wcześniej, to pamięta, że kiedyś na wujkowej, na wujkowej farmie już kiedyś chyba to pole robiłem, jeszcze pamiętam, chyba pożyczałem ciągnik John Deere'a, a to były jakieś pierwsze sezony w ogóle tego, także to nawet się nie powinno wliczać w ogóle do tego, co ja robiłem po prostu. Hmm, także tak to wygląda, nie? A to pole też nie jest jakieś mega duże, także jest spoko w miarę pod moje, moje sprzęty, to jest naprawdę nieźle. I w ogóle jakby szóstkę kupić Ursusa, to naprawdę ta szóstka to będzie też fajny zestaw do tego siewnika, także no na pewno może na żniwa się szósteczka pojawić, nie? Może będzie, nie? Ja jeszcze na pewno sieczkarnię muszę kupić do Ursus, do Bizona, nie? O, to pole też kiedyś kupić, nie? To, to jest poezja, nie? Takie pole mieć, nie? Naprawdę, widzowie, naprawdę. Czasami jak tu patrzę te pola, jakie tu są, to kurde, niektóre pole tak kuszą, że wiecie, nie? Tylko nie ma pieniędzy aż takich, nie? No na razie mam te czterdzieści... O Boże, czterdzieści osiem tysięcy, tak? Poczekajcie, bo kurwa już nie dowidzę chyba, no czterdzieści osiem tysięcy, tam osiemset. Prawie czterdzieści dziewięć można byłoby zaliczyć.
I to już jest nieźle, nie? Jak na moje areały. Pieniążki. Jeszcze za mleko wiadomo dojdzie przy przewijaniu czasu, jak przewinę czas. Eee, na pewno będę krowy chciał też posprzedawać, także wiecie jak to jest, nie? Bo niektóre to już mam takie, niektóre przedorośnięte, że wiecie jak to jest, nie? No i oczywiście widzę, jak ktoś chce, to nie zostawi łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie, nie zmuszam, ale polecam szczególnie tą subskrypcję i dzwoneczek, żeby wiadomo, że was filmy nie ominęły i będzie miło, nie? Po prostu. Bo ja się tutaj widzowie staram i też zapraszam na fanpage'a, będę tam wrzucał jakieś fotki z farminga albo przerabianie modów, takich rzeczy. I zapraszam was również na Twitcha, gdzie robię streamy również jak na YouTubie. To są te streamy połączone po prostu. I zapraszam was na TikToka, gdzie wrzucam głównie część rolniczą, taką realną bardziej. Bo tak sobie po prostu uświadomiłem, że tak będzie najlepiej po prostu. No tak robiłem zresztą też na starym TikToku, nie? Gdzie miałem pięć tysięcy obserwacji, także no naprawdę wam widzowie to podziękować tylko bym mógł, jakby dało się to odbudować, nie? Bo szczerze fajnie by było, nie? Albo nawet fajnie by było, jakby kiedyś móc odzyskać ten kanał, który straciłem, nie? Żebym mógł na tamtym z powrotem nagrywać, nie? A jakby teraz się takie coś udało, to nie wiem, czy bym wrócił nawet, nie? Że wró- a nie, wróciłbym, ale tam kurwa na tym kanale takie wyświetlenia były lipne. Tu, tu o wiele wam widzowie dziękuję, bo są lepsze i są chęci lepsze do nagrywania, nie? Także wiecie, nie? Tam tylko inne gry wam się nie spodobały, bo widziałem niestety, no... Po części was rozumiem, nie? Ale... Dużo nasion mi schodzi? Nie. Jak mam na te najniższe dawkę wysiewu, to jest spoko. To ja szczerze nawet nie wiem, co ta dawka zmienia, nie? Bo chyba plonowania to chyba nic nie zmienia, nie wiem, tak szczerze, naprawdę się zastanawiam i kminię, co mi to daje. A, Pudziana tylko wyłączę i zrobię sobie miniaturkę przy okazji, bo... Bo zaraz widzowie nie będę miał z czego zrobić miniatureczki po prostu.
Ja zawsze też robię kilka zdjęć na tę miniaturkę, bo wiecie jak to jest. I tyle, nie? I dzisiaj sobie na pewno obsieję to pole już do końca na odcineczku. I będziemy kończyć oczywiście, no bo to już jest ponad dwadzieścia minut odcineczka, jednak chcę jeszcze pójść nagrać jeszcze ten jeden ze wschodniego, a jutro też mam w realu coś do zrobienia i po prostu chcę po prostu mieć spokój. A jest dwudziesta i tak trzecia, także do dwudziestej trzeciej czterdzieści plus minus, jak to się dobrze wyrobię, to będę koń-, skończę, a jeszcze pewnie do pierwszej posiedzę, bo ja to nie lubię nigdy chodzić wcześniej spać, szczerze widzę, nie ma, chyba ma, nie wiem czy macie to samo, ale ja nie usnę nigdy wcześniej niż o pierwszej w nocy, nie, bo to no tutaj wstaję o dziesiątej rano, nie? Także no, tak to bywa ze mną, albo wstanę raz jak, jakiś magicznym cudem jakieś ósmej rano, nie? Także wiecie, nie? To wszystko zależne jest, nie? Dobra, i ostatni przejazd i bajka już po polu, nie? Jeszcze zostanie mi resztę tych pól poobsiewać, które mam i... Czyli tutaj to... E, tamto obsiać jeszcze. I chyba tyle, nie? A, jeszcze tamto, po tamtych starych ziemniaka. Także w tym roku owsa też będę miał trochę więcej niż zawsze, nie? Co mnie cieszy po części, bo owies jednak mi się też przyda po części, nie? Jeszcze będzie fajnie. Dobra, tutaj sobie jeszcze poprzeczniaki zrobię i będę tego. A ja wam widzowie będę dziękował za ten odcinek, tym jeszcze miłym widoczkiem na mojego, na moją czwóreczkę Bożą z pięknym zestawikiem, także trzymajcie się i na razie cześć.